Ale tutaj jest, za przeproszeniem, chlew, powiedział koń Maurycy. Ty, grzywacz, nie wyrażaj się, zwróciła mu uwagę krowa Irena. Ale przecież tutaj właśnie jest chlew, wtrąciły świnie. Nie chlew, tylko obora. Irena nie dawała za wygraną. Obora to może była kiedyś. Teraz jest okropny, brudny, śmierdzący chlew. Rzeczywiście, w oborze, w której mieszkały zwierzęta, panował okropny bałagan. Wszędzie był kurz i brud. Dokoła leżało pełno śmieci. W każdym zakamarku stały jakieś zepsute narzędzia. Koryta były w takim stanie, że nie chciało się z nich czegokolwiek jeść. Wszystko przez naszego gospodarza, zauważył Maurycy. To miły człowiek, ale niewiele tutaj robi. Jest już stary i nie ma sił. Krowa Irena broniła gospodarza. Nie ma sił? Powinien dostać wysoką karę, odezwały się siedzące na grzędzie kury. Tak jest, właśnie przez niego żyjemy w tak okropnych warunkach, krzyczały owce. Dokładnie, gdyby nie on, byłby tutaj porządek, dodały świnie. Porządek? Mówicie poważnie? <laughs> Zarżał koń. Przecież nie ma większych bałaganiarzy niż wy. A ty co nas tak atakujesz? Zdenerwowały się świnie. Popatrz lepiej na siebie. Masz tyle śmieci w swojej stajni. Chyba tylko krowy mają więcej. Nie życzymy sobie takich uwag, oburzyły się krowy. Proszę się od nas odczepić. Może i nie mamy super porządku, ale to nie nasza wina. Ciągle do nas przylatują pióra, które gubią kury. Co za bzdury wygadujecie? Zagdakały szybko kury. Słuchajcie, stwierdził koń Maurycy. W ten sposób do niczego nie dojdziemy. Nasz właściciel jest starszy i nie ma sił się nami zajmować. W takim razie musimy wziąć sprawy w swoje kopyta i w swoje pazury. Ale jak ty to sobie wyobrażasz? Zdziwiły się kury. My mamy u siebie ciężkie miski i korytka, których nie potrafimy nawet ruszyć. A u nas jest pełno piór, które trudno nam będzie wyzbierać, powiedziały krowy. My z kolei mamy największy bałagan na górze ogrodzenia, ale nie sięgniemy tam, dodały świnie. Znacie słowa tej piosenki? Dzisiaj ja pomogę tobie, jutro ty coś dla mnie zrobisz, zapytał koń Maurycy. Co masz na myśli? Zapytały zwierzaki. Bierzmy sprawy w swoje ręce, to znaczy w swoje kopyta, pazury i co kto tam ma. I pomagajmy sobie nawzajem. Jeśli ktoś mi pomoże, to ja na pewno się odwdzięczę, wyjaśnił Maurycy i zwrócił się do kur.
Moje drogie, czy pomogłybyście mi pozbyć się z mojej stajni różnych małych śmieci, których ja nawet nie widzę i nie potrafiłbym ich podnieść? Oczywiście, że pomożemy, powiedziały zgodnie kury, a potem zapytały. A przesuniesz nasze koryta i ciężkie miski z wodą? Już idę to zrobić. W końcu dzisiaj ja pomogę tobie, jutro ty coś dla mnie zrobisz. My mamy długie ogony, możemy w całej oborze pozamiatać, zaproponowały krowy. My się zajmiemy podłogą i całym brudem, który na niej jest, dodały świnie. W końcu nikt nie ryje lepiej niż my. Kury jako jedyne z towarzystwa mają skrzydła. I co prawda nie potrafimy dobrze latać, ale uda nam się podlecieć do okien i je umyć. Zwierzęta szybko ustaliły, kto w czym jest dobry i co może zrobić, żeby we wspólnym domu było czyściej i lepiej. A ich obora w niedługim czasie lśniła czystością. Nikt się nie migał od obowiązków, a w konsekwencji stały się one przyjemnością. Bo przecież miło jest pomagać. Bo dobrem trzeba się dzielić. Bo jeśli jesteś w czymś dobry, to warto zrobić z tego użytek, bo można w ten sposób naprawiać świat.